Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku zagrajmy w modyfikację do Gothica, a w dzisiejszym odcinku...
Chcę się zmierzyć z twoim zadaniem, mistrzu.
Innos jeden wie, czy mu podołasz. Poddam cię tej samej próbie, którą przechodzą najlepsi z nowicjuszy. Będzie to próba magii. Jak zapewne wiesz, test ten może ukończyć pomyślnie tylko jeden nowicjusz.
Rozumiem. Kim są moi rywale?
W swej niezmierzonej mądrości Innos wskazał trzech nowicjuszy, którzy wraz z tobą zostaną poddani próbie. Są to Agon, Igaras i Ulf. Oni już rozpoczęli poszukiwania. Ale dość tej rozmowy. Wysłuchaj słów próby. Idź za znakami Innosa i przynieś to, co wierzący znajduje za ścieżką. Będziesz potrzebował tego klucza.
I tak, i po dostaniu tego klucza mi trochę przycięło Gothica.
Znasz moje zdanie.
Uuuu,
To tylko gadanie.
te pola, takie ładne.
Mnie nie musisz o to pytać.
O, dobra. Dobra, i póki co zawsze za pierwszym razem, kiedy uruchamiam Gothica, mi się tak przycina.
Nic o tym nie wiem.
<laughs> I takie mi tekstury wyłażą. Powiem wam, że granie w Gothica i nagrywanie jest to dobry sposób na odstresowanie się po maturach. Oczywiście język polski, no, powiem, że jest banalny, tylko że moja wiedza nie wystarcza jednak, żeby napisać tego bardzo dobrze, więc raczej napisanie 50 punktów. A nawet jak mam umysł matematyka, to takie zadania przyjebali takie zadania, że naprawdę trudno było cokolwiek zrobić. Tak naprawdę. Otóż nie z tego faktu, że się nie uczy i tak dalej, i tak dalej, tylko że po prostu moja szkoła jest beznadziejna. W ogóle mamy jeden z najgorszych nauczycieli, jakich można mieć i moja szkoła to jest tak cholernie niski poziom. Na ten temat mojej szkoły zrobię kiedyś, jak skończę pewnie technikum, to zrobię pewnie vloga na ten temat.
Znowu jedna z tych cholernych bestii.
Gdzie?
Jedna bestia mniej.
A, bo ty tutaj jesteś.
Dlaczego nie nosisz pancerza naszego zakonu?
Dobra.
Stało się. Innos wybrał mnie i wezmę udział w próbie magii.
Ja też biorę w niej udział. Zażądałem próby ognia.
Zażądałeś czego? Albo jesteś ulubieńcem Innosa, albo kompletnym szaleńcem.
Zrobiłem wiele szalonych rzeczy, więc tym razem może też mi się jakoś uda.
Strzeże mnie Innos, zatem nie mogę przegrać.
Nie. Olewam to. No i po prostu bardzo mam duże zaległości materiału. O kurde. To jednak na mnie te skubańcy tak się... Cholerny ulf. Dobra, to zaraz się widzimy. Tak w ogóle ludzie, coś się tak stało i się pobugowało. Ten koleś na mnie krzyczał, że skrzynia jest moja i mnie zaatakował. Ale on powinien mnie zaatakować zupełnie w innym miejscu. A on był w klasztorze. Oj kurde. Nie rozumiem, o co chodzi. Zbugowało się to. Kurde, nie ma wytrzymałości. Dałem radę. Rybak, baranek kiełbasa, woda, safaris. Stary klucz, grabie. Ale czemu to się zbugowało w taki sposób? Tego aczkolwiek nie rozumiem. Ale jak się tak zbugowało, to już wolałem zrobić nagrywanie. On powinien mnie zaczepić, kiedy powinienem dojść do miejsca, a on... Wyszedłem z klasztoru po dialogu z mistrzami magów i mnie zaatakował, nie? LOL. Nie ogarniam tego, ale dobra, wątek. Jak ja wcześniej rozpocząłem wątek matematyczny mojej szkoły, tak, jeżeli skończę tą moją szkołę, to będę chciał zrobić vloga. Może ktoś z moich widzów będzie chodzić do Katowic i zastanawia się nad wyborem właśnie szkoły średniej, albo na zmianę szkoły średniej.
To to wiem. I może mi się uda kogoś ostrzec przed moją szkołą, żeby nie zmarnował swojego życia w tej szkole. Tak naprawdę. Dobra, z sobą to ja nawet gadać nie będę. Wezmę sobie ten pancerz. Zrobię sobie to na osobnym slocie, bo widzę, że się znowu coś do cholery pobugowało. Więc nie jest za dobrze. Wilki, zostawcie mnie. Ja chcę zostać jeszcze magię w tym odcinku. Nie! Chociaż z wilkami sobie powinien dać radę na spokojnie, ale... Jasna dupa, no. Tam są kolejne wilczki. Ja bardziej chyba wolę przed goblinami uciekać. A tam są jeszcze polne bestie, leśne jagody. Będę musiał tutaj to wszystko powybijać jak naprawdę. Ale to tylko jak dostanę pierwszą runę, to od razu się tym zajmujemy. Od razu, od razu z miejsca. Dobra, to już wolę te wilki tutaj. Patrzcie! Nie ma! Nie ma! Nie ma, głupie psy. O kurde! Unik! Skoczyłem nad nim! I w tym momencie wolę zrobić save'a, bo znowu nie wiadomo, co może mi wyskoczyć. Ale obym... Ach, chciałbym już w następnym odcinku czyścić te Korini z tego... Z tych potworów. Ale to skacz. Uciekaj przed tymi goblinami. Chociaż masz już naprawdę ładny pancerz bezimienny. Uuu, tutaj będzie jeszcze ten magiczny golem. Kurde, to jeszcze tutaj będę musiał iść zabić tego golema. No ja pierniczę. Nie. Tutaj sobie poszedłem pomiędzy odcinkami, powybijałem te ścierwojady, bardzo dużo roślinności tutaj było i także je wyzbierałem. Także różne fanty, jakąś tam fajną kuszę znalazłem, którą mogę wam pokazać. To jest ta kusza właśnie. Obrażenia 100, wymagana siła 90, zręczność 45.
I tutaj mamy kolejnego nowicjusza. I będę musiał założyć... O, to. Wiem, to jest gorsze.
Hej, nie zgadniesz, co się stało!
Zostałeś wybrańcem.
Dokładnie. Właśnie miałem napić się zimnego piwa, kiedy zjawił się Daron i oznajmił, że zostałem wybrańcem. Kto by pomyślał? Niezbadana jest wola Innosa. Co cię tu sprowadza?
Zażądałem próby ognia.
Niemożliwe! Człowieku, nie brak ci odwagi. Czy to oznacza, że ty również poszukujesz tego, co wierny znajdzie na końcu ścieżki?
Na to wygląda. I co, znalazłeś już coś?
Cóż, śledziłem Agona, ale w pewnym momencie zniknął mi z oczu. Czekaj, co oni tam jeszcze mówili? Podążaj za znakami Innosa. Nie rozumiem tylko tej części o ścieżkach. Cóż więc mi pozostaje? Ciągle szukam.
No to szukaj, Ulf, szukaj, może ci się uda. Uje. Natomiast ja się obijać nie będę. Aha, bo już tutaj już nie wybijałem, widzę, że już tam są rośliny. Bo to do pewnego momentu wszystko powybijałem sobie jak leci. Dobra. To... Aha. Nie. Nie. Gnido jedno, zostaw mi ex. Safarisy, safarisy. Koko, koko, koko. Dziubdziuki. Czy jak to mówił Ragnarok, no nie? No, zostawcie mnie, ja chcę runę w końcu mieć. Jak dostaniemy runie, to już będę niszczył. Wszystko po kolei. Aha, bo tutaj są już te jaszczury. No, tutaj chciałbym się troszeczkę podleczyć. Masz może pancerz, pancerz, pancerz. Tutaj. Dobra. Roślina lecznicza i znowu zapomniałem do cholery Skype'a włączyć. Jak to denerwuje. Mhm. Orzesz wy. Jaszczury, jaszczury. Ale jak będę miał tą runę, to już będę miał kilka miejsc tak naprawdę do... Że natychmiastowo bym chciał odwiedzić. Ognik.
A tutaj jest topielec. Cześć, topielec. Gnido. Zostaw mnie. Ale ty nie chowaj tego, idioto. No. Uff, naprawdę mało brakowało. Niewiele już mikstur mam, to niedobrze. Dobra, no to idziemy tak naprawdę. Jesteśmy coraz bliżej. Ścieżka, ścieżka, ścieżka. To chyba będzie tutaj nawet. Kolejny zapis, ale czy tutaj nie były pełzacze? Nie, nie mam szans jeszcze. Nie mam wytrzymałości. Tutaj? Prawa strona? Mogę. Słyszę pełzacze, ale ich nie widzę, więc... I to chyba byłoby to miejsce nawet. Dobra, wolę sobie założyć pancerz. O kurde, ale to będzie ten. Tak liczbowo nie będzie pasowało. Trudno. Maksymalne skupienie. To jest ta skrzynia, nie? Mamy runę. Tak, to jest właśnie to, czego potrzebowaliśmy. Kurczę, kurczę. Uciekaj, uciekaj bezimienny, bo mi jest tylko... Innym razem, dobra, innym razem po prostu. Czy... Zwój, dzięki. Inaczej ty tego nie skorzystasz, tak naprawdę. Cześć, szczury. Te szczury uciekają. Dobrze. Wiecie co, ja muszę sprawdzić pewne zadanie na samym dole. Opiekunowie.
Aha. Bo ja wiem, że... Bo ja wcześniej przechodziłem, nagrywałem Gothica, co mówiłem, co mi się wszystko pobugowało potem, nie? I Dagot powinien mi się pojawić tutaj, pierwszy opiekun powinien mi się pojawić właśnie w tym miejscu. I dać mi pierwszą misję. Ale widzę, że chyba nie porozmawiałem z Xardasem na ten temat. Dlatego mi nie chce dać misji. I jestem trochę... Tak się trochę wkopałem, bo mogłem wziąć już tą misję i też mieć ją z głowy, ale dobra, no to wiem, że będę musiał iść do Xardasa w tym celu. Uwaga, bo mnie ognik goni. I świeci się. Jak sygnalizacja świetna. Ha! Ha! Dam radę, dam radę, dam radę. Widzicie, mówiłem, że dam radę. Jasny gwint. Zostaw mnie. Dziękuję. Ile ja w życie przez was zmarnowałem, gnidę. Mam jakieś mleko? Nie, to pijemy piwo. Widzę, że w dalszym ciągu jeszcze mi bonus nie chce wlecieć. Ile ja tego mam właściwie zjeść, żeby mi to dodało jakąś premię do punktów trafień i wytrzymałości? No bo to już mnie po prostu boli. Przez tyle odcinków to wpierdzielam, wpierdzielam non stop, a jeszcze nic nie dostałem tak naprawdę. I zaczynam się martwić. Tyle tych grzybów. O nie! To zbugowany ścierwojad! Uciekajmy! Kurde gnido. Nie, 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 nie. Ale przecież mnie nie trafił! Jasny gwint, jak ja nienawidzę krwiopijców w tej modyfikacji. To jest nie po stuk złota. One jednym uderzeniem nas zatruwają. Masakra po prostu, masakra. Oj, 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 byleby już magiem zostać, to już tyle miałbym z głowy tak naprawdę. Swoją drogą to już pierwszą misję mamy wykonaną niby. Tylko że ten nowicjusz się zbugował i tam powinniśmy z nim walczyć. Niestety jakimś dziwnym sposobem był w klasztorze i w klasztorze mnie zaatakował.
Oj. Gnido. Gnido, zostaw mnie. Tak czy siak jeszcze będę musiał tutaj wrócić i tego golema ubić. Z golemem nie powinno być problemów. Mam zwój na sen od jednego z nowicjuszy, który dał mi właśnie w ramach tego, o ile zostaniemy magiem ognia, to powiemy, żeby tam nic mu nie robili i tak dalej, żeby został na służbie tam Innosa. Dalej go tam nie ma. Dobra. I dał nam magiczny zwój sen w tym celu. Ten zwój nam się sprzyda, aczkolwiek bardzo mocno się nam sprzyda. Tylko że mimo wszystko mam już kilka tych zwoi. Dobra. Kolejny zapis. Czyli może w następnym odcinku, albo przynajmniej za dwa odcinki, będziemy wszystko powoli wybijać w Khorinis. Nie będę musiał robić cięć, bo to będzie trwało szybko już. Kurde. Gnidę. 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 Uff. Ale jak pomyślę, że jeszcze będę musiał raz tą drogę przebyć. Zostawcie mnie, gnidę. Ale one mruczą. Dobra. Przynajmniej goblinom jest o wiele łatwiej uciec niż tym wilkom, to będę właśnie chodził tamtą drogą. Ale zastanawiam się właśnie, czemu się ten koleś tak zbugował niefortunnie w klasztorze i w samym klasztorze musiałem go wyciągnąć, żeby go zabić, jak właściwie. Tutaj jest ten. To go zlewamy. Idziemy dalej tutaj. W sumie do woli ścisłości... Olbrzymi szczur. Do woli ścisłości powiem wam, że ja aczkolwiek będę grał pierwszy raz w życiu Magiem Ognia w Gothicu. Nigdy w życiu nie grałem w żadnej części Magiem Ognia. Nigdy. To jest mój pierwszy raz.
Zawsze się bawiłem tam najemnikami, z łowcami smoków, paladynami się tam bawiłem. A magiem ognia jakoś nigdy. Więc to jest pierwszy czas, żeby to wypróbować. Dobra. Tu, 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 tu. Otwarte, tak, jest otwarte, więc jest dobrze. 76. Fuck yeah. No, i jeszcze aczkolwiek, może uda się nam zrobić jeszcze drugą część i prawie, że skończyć tą trzecią. Zobaczymy.
Znalazłem ten kamień runiczny.
Niesamowite! Udało ci się! Poszedłeś za znakami i odnalazłeś ukryty portal.
Pokonując przy okazji stado potworów, które planowały zjeść mnie na kolację, tak.
A inni nowicjusze? Co z Agonem? Może wypełnili zadanie przed tobą?
Wszyscy zawiedli. Widać nie było im sądzone przejście tej próby.
Cóż, ogłaszamy zatem, że przeszedłeś test. Runiczny kamień możesz zachować dla siebie.
Dziękuję. Ty mi dajesz?
Mistrzu, jestem gotów poddać się próbie.
Mówisz więc, że chcesz przejść próbę? Jedynie najodważniejszy z odważnych nowicjuszy może o nią prosić. Odwaga to jednak nie wszystko. Czy jesteś dostatecznie mądry, by przejść próbę? Czy jesteś dostatecznie silny, by stawić czoło przeciwnościom? Jeśli nie, zapłacisz za to własnym życiem. Posłuchaj więc, co cię czeka. W miejscu z kamienia szukaj tego, który się nie narodził. Znajdź tego, którego przywołano. Pokonaj tego, który nie może zostać pokonany. Zmierz się z żywą skałą. Walcz z nieśmiertelnym kamieniem i zniszcz go.
Żywą skałą? A cóż to za stworzenie?
Powiedziałem ci już wszystko. Może próba wydaje ci się zbyt trudna. Wkrótce przekonasz się, czym jest próba ognia. Nie odpowiem na więcej pytań.
Dobrze, dobrze, a ty?
Mistrzu, jestem gotów poddać się próbie.
Nie dziwi mnie, że znasz stare prawo, ale ostrzegam, bierzesz na siebie wielki ciężar. Zapamiętaj, że niecierpliwy umysł nie zdoła przetrwać próby ognia. Od dawna już nikt nie poddawał się próbie, zaś przeżył ją tylko jeden człowiek.
Był nim młody, ambitny nowicjusz Serpentes. Wiele lat po tym wydarzeniu został członkiem Najwyższej Rady.
Niedługo nie będzie jedynym, któremu udało się przejść próbę.
Nie będę dłużej trzymał cię w niepewności. Oto twoje zadanie. Stwórz runę ognistej strzały. To wszystko. Niech Innos cię prowadzi.
A to tutaj kurde, ale się tutaj buguje właśnie ten budynek. <laughs> Ona podobno cholernie ciężkie. Tutaj zrobiliśmy runę, a teraz musimy ją napełnić magią. Ty nas mogłeś, nie?
Hej, ty!
Nie ty? To może ty.
Hej, ty! Zażądałem próby ognia. Ultar kazał mi stworzyć runę ognistej strzały.
A teraz pewnie chcesz, abym nauczył cię odpowiedniej formuły.
Nie za bardzo wiem, co jeszcze mógłbym zrobić.
Dobrze. Nauczę cię tej formuły, ale najpierw musisz znaleźć niezbędne składniki.
Jakie składniki potrzebne są do stworzenia runy ognistej strzały?
Wszystkie odpowiedzi znajdziesz w księgach.
A ja już je czytałem.
Naucz mnie, jak stworzyć runę ognistej strzały.
Aby stworzyć runę ognistej strzały, musisz połączyć na stole runicznym siarkę z kamieniem runicznym. Moc zaklęcia ognistej strzały wniknie w runę, a ty dostaniesz narzędzie Innosa. Skoro już masz wszystkie materiały, możesz przystąpić do tworzenia runy.
To dzięki. Ile ja mam punktów? Mam 4 punkty, ale nie dużo mi brakuje do kolejnego poziomu. Dobra. Bez nie ekscytuj się aż tak. Stworzyłeś runę, nie? Krąg magii. Stworzyłem runę, ale nie posiadam kręgów magii.
Hej, ty!
To jest w ogóle genialne. Naprawdę? A już myślałem, że przynajmniej powybijam tamte stworzenia po drodze. A tu się okazuje, że nie. Męcz się, gnido. Dobra, to jeszcze w tym odcinku zabijemy tego golema chociaż. Tak naprawdę. Bum, bu, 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 bum, bu, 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 bum. Sen, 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 sen. Nie pamięć, nie, sen.
Cześć koleś. 76. Nie, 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 nie. 4. Czemu? Dobra. Czyli święty młot, a mam, żeby go mogę go założyć w ogóle? Byłby to jakby taki fail. Święty młot. Okej. Więc wiem, że ten odcinek wyjdzie dłuższy niż zazwyczaj i będę miał więcej do renderowania i bla bla bla. Ale chciałbym już wszystkie misje pozaliczać. Chciałbym pójść, zabić tego golema, wszystko pokazać na let's playu. A w następnym odcinku stajemy się oficjalnie magiem ognia. Chociaż z drugiej strony możemy się nauczyć i tak pierwszego kręgu, a mi braknie trochę punktu doświadczenia. Chociaż nie, zakończymy odcinek właśnie na ten moment. Myślę, że to byłoby najodpowiedniejsze, ponieważ bym sobie po drodze powybijałbym sobie troszeczkę tych stworzeń, żeby wbić ten level, nie? Tak dla pewności. Więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, pa!